Dzień dobry. Czy wiecie, że najstarszy funkcjonujący bank liczy już około pięćset pięćdziesiąt lat? Albo że polska bankowość należy do jednej z najnowocześniejszych na świecie? Bardzo możliwe, że nie zdawaliście sobie z tego sprawy. Dla wielu osób kwestie związane z bankowością wydają się mało interesującą dziedziną życia, jednak praktycznie codziennie mamy z nią do czynienia. Chociaż banki kojarzą się często z przeszklonymi biurowcami i technologicznymi nowinkami, to jednak ich tradycja jest bardzo, bardzo długa i sięga czasów, kiedy nie znano kalkulatorów. Jak doszło do powstania banków? Jak na przestrzeni wieków ewoluowała bankowość i kto pracuje w banku? Dzisiaj Wam o tym wszystkim opowiem. Początków bankowości można doszukać się jeszcze w starożytnej Mezopotamii, wraz z powstaniem pieniądza. Obrót pieniędzmi koncentrował się wówczas w świątyniach, gdyż były to miejsca gwarantujące bezpieczeństwo i wypłacalność. Takie operacje, tak na marginesie, przynosiły kapłanom ogromne zyski. Możemy sięgnąć też do wydarzeń biblijnych. Podczas pierwszego wygnania, czyli tak zwanej niewoli babilońskiej w szóstym wieku przed naszą erą, Żydzi zakładali własne banki, aby zapewnić sobie niezależność finansową. Do prawdziwego rozkwitu systemów finansowych doszło zaś w starożytnych Grecji i Rzymie. Powstały tam pierwsze domy bankowe. Miała wtedy też swój początek lichwa, czyli forma pożyczania pieniędzy albo towarów na procent. Jako że później nastało chrześcijaństwo, które lichwie się zdecydowanie sprzeciwiało, również i instytucja banku delikatnie podupadła. Papież Leon pierwszy wręcz zabronił jakichkolwiek aktywności w zakresie pożyczania na procent. W efekcie to właśnie ludność żydowska wyspecjalizowała się w tego typu pożyczkach, co do pewnego stopnia jest paradoksalne, gdyż w judaizmie, podobnie jak w chrześcijaństwie, o czym mówiłem, a także w islamie, lichwa była zakazana. Starożytne wzory instytucji bankowych zostały też przejęte przez Bizancjum i Arabów, skąd już w dziesiątym wieku trafiły do włoskich republik kupieckich. Wraz z rozwojem gospodarczym w dwunastym i trzynastym wieku zakazy papieskie musiały spuścić z tonu, a lichwa przestała być tak bezlitośnie potępiana. Okazało się to bodźcem do rozwoju rynków finansowych. Do obsługi transakcji handlowych było konieczne wymienianie monet. Pierwsi zawodowi bankierzy, którzy trudnili się właśnie tym zadaniem, pojawili się we Włoszech, a pierwszy bank powstał w Wenecji w tysiąc sto pięćdziesiątym szóstym roku.
Zresztą, co najprawdopodobniej wszyscy już wiemy, nazwa bank pochodzi od włoskiego banco, co oznacza ławę, na której odbywały się wspomniane przed chwilą transakcje pieniężne. Kolejna faza rozwoju banków jest związana z wprowadzeniem pieniądza papierowego. Co prawda miało to miejsce już w Chinach w osiemset dwunastym roku, jednak w Europie wprowadzono banknoty dopiero w siedemnastym stuleciu. Wówczas banki zaczęły pełnić funkcje emisyjne. Pierwszy bank centralny powstał w tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym roku w Szwecji, gdzie parlament utworzył Szwedzki Bank Państwowy. W zamian za bilon, czyli monety, wydawał on kwit papierowy, który można było zbywać innym. Nabywca tego kwitu mógł również w prosty sposób, jak ktoś, kto składał depozyt w bilonie, te pieniądze z banku pobrać, odzyskać. Rozwiązanie to okazało się być łatwe i użyteczne. Zatem wkrótce zostało skopiowane przez inne kraje. W efekcie powstały Bank of England czy Banco de España. Szybki rozwój banków jest zaś związany z rewolucją przemysłową i kształtowaniem się kapitalizmu, kiedy to pieniądz w pewien sposób przekształcił się w kapitał. Od tego czasu nastąpił dynamiczny rozwój bankowości, która przybrała mniej więcej taką formę, jaką ma dzisiaj. Początków pierwszych instytucji bankowych w Polsce możemy doszukiwać się już w końcówce szesnastego wieku. Ich rozwój został wyhamowany przez rozbiory, ale jednak nie całkowicie zatrzymany. W tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku powstał pierwszy polski bank emisyjny, czyli Bank Polski. Niestety jego działalność zakończyła się w wyniku decyzji politycznych niespełna sześćdziesiąt lat później. W Polsce bankowość zbliżona do tej, jaką znamy obecnie, miała swój początek dopiero pod koniec lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku wraz z upadkiem komunizmu. To zaś paradoksalnie sprawiło, że jest ona u nas tak nowoczesna. Ominęło nas na przykład używanie na szeroką skalę czeków, które wciąż są bardzo popularne w U S A. Dla wielu krajów ten polski stan rzeczy wydaje się wręcz nie do pomyślenia. Przyczyny, jak wspomniałem, należy upatrywać w tym, iż pojawiające się w latach dziewięćdziesiątych w Polsce prywatne banki mogły od początku inwestować w nowe technologie. Będąc stosunkowo małym rynkiem z nowoczesną bankowością, no, uczciwie mówiąc, staliśmy się takim poletkiem do eksperymentów. Stąd jako pierwsi w Europie zaadaptowaliśmy PayPassa i inne nowoczesne rozwiązania, które dopiero po sprawdzeniu w Polsce wprowadzane były w drugiej kolejności do krajów zachodnich. Mówiąc o nowoczesnej polskiej bankowości, należy podkreślić choćby takie fakty jak to, że Polacy dwadzieścia razy częściej niż Niemcy płacą zbliżeniowo. Jesteśmy także wśród liderów, jeżeli chodzi o płatności mobilne.
Warto podkreślić, że banki są przede wszystkim instytucjami finansowymi udzielającymi kredytów. Duża część ich zysków to różnica pomiędzy oprocentowaniem lokat a kredytów. A to oznacza, że bank musi być dobrze przygotowany do tego, żeby kredyt, którego udzielił, został spłacony. I tutaj pojawia się zagadnienie ryzyka kredytowego. Cała sztuka polega właśnie na tym, żeby dobrze wycenić ryzyko związane z pożyczaniem. Zajmują się tym specjaliści, którzy badają przy pomocy oczywiście programów komputerowych i algorytmów, czy dana osoba lub firma będzie w stanie spłacić swoje zobowiązania i czy można udzielić jej kredytu. Specjalista do spraw zarządzania ryzykiem to jednak tylko jedna z bardzo wielu profesji, które są potrzebne do prawidłowego funkcjonowania banku. Bank to zazwyczaj duża organizacja z wieloma departamentami. Przykładowe to departament klienta indywidualnego, departament produktów kredytowych małych i średnich przedsiębiorstw czy departament bankowości prywatnej. Praktycznie każda specjalizacja związana z finansami jest przydatna do pracy w banku. Ofert pracy dla bankowców, jak można zobaczyć na RocketJobs, nie brakuje. Specjaliści od kontrolingu, rachunkowości, produktów bankowych mogą dosłownie przebierać w ofertach pracy. Banki w czasach pandemii przeszły swego rodzaju rewolucję technologiczną. Wszystkie wykorzystują środowiska chmurowe, inwestują w I T, integrują się z fintechami i ulegają coraz silniejszej cyfryzacji. Już dziś można je śmiało nazwać przedsiębiorstwami przyszłości. I chociaż istnieją od wieków i pewnie będą się zmieniać, a także będą się zmieniać przyzwyczajenia ich klientów, to nic nie wskazuje na to, żeby miały przestać istnieć. A tym samym nic nie wskazuje na to, że dla bankowców w przyszłości zabraknie pracy. Do zobaczenia, do usłyszenia.